Hejeczka wszystkim, jestem Kht_Lin, a w dzisiejszym odcinku mamy vlogmasek numer dziesięć. W dzisiejszym odcineczku otwieramy sobie, wiadomo, więcej kalendarzy, ponieważ mamy dzień parzysty. No i dzisiaj sobie też może jakiś trening zrobimy, bo nawet ciepło jest na dworze, więc no. No to wiadomo, co pierwsze, to, to pierwsze. Najpierw otwieramy kalendarz z czekoladkami. I mamy tutaj tą taką fajną czekoladkę. Yy, tą taką serduszko. To teraz może sobie otworzymy kalendarz od Sztormisi. I co my tu mamy? A no mamy tutaj chyba dereczkę. Uuu, jaka słodka. Mamy taką derencję słodziutką. Proszę bardzo. I lecimy sobie do kalendarza od Brownie. Yy, I wyciągamy sobie dziesięć, tak? Czekajcie, dziesięć, dwanaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia. Czemu ta siódemka? A, a bo jeszcze czternastki nie policzyłam. dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia i dwadzieścia dwa by wychodziło. No to dobra, po prostu dwudziestego drugiego nic nie otworzę i sobie otworzymy wtedy, i sobie dwudziestego drugiego otworzymy yy, inne kalendarze na filmie. Bo ja się wreszcie pogubiłam w otwieraniu, więc wolę tak. I mamy tutaj taki uwiązał, taki kawowy, fajniutki, bardzo crazy, choć tutaj Gizelka przymierzysz. No, oczywiście pięknie pasuje. Piękny outfit, więc naprawdę mega. Bierzemy sobie teraz kalendarz od Skyhorse. Dobra, mamy tutaj dziesięć. Zamykamy resztę. Dobra, i otwieramy sobie dziesiątkę. I czy my tutaj, tak, mamy tutaj uwiązik. Bardzo majestatic i cukierka. Taki uwiązał mamy. Śliczny. Zaraz sobie go rozplączę, ale na razie jeszcze otworzymy sobie kalendarz od Rose. Więc otwieramy sobie tutaj dziesiąteczka, to jest dziesiąteczka. Odkładamy.
I wyciągamy, co my tu mamy? Ociesz, panie! To chyba najlepsza rzecz dzisiejszego dnia, powiem wam. Kochani, mamy tutaj, już wam pokazuję, tylko sobie zapnę na dziurkę, żeby ładniej pokazać. Mamy tutaj napierśnika z futerkiem, tutaj w kształcie serca. Ale ładny. No to mi się akurat mega podoba. Jest, jest, jest. Więc myślę, że przymierzymy sobie ten napierśnikę na Quincie, bo wygląda dosyć obiecująco na jej rozmiar, aczkolwiek może mi się tylko wydawać. I tak naprawdę może tak wcale nie być i wcale to nie będzie tak, że będzie pasował. Może tak być, że nie będzie pasować z jakiegoś powodu. Ale dobra. I to jest bardzo niewykluczone, że jest za duży, bo dochodzi jej do połowy szyi. Ale to nic, to nic, to nic. Zaraz sobie to ogarniemy. Tutaj wkładamy dziurkę. No i tak mniej więcej powiedzmy, że zapięłam. No i nawet ładnie leży. Będzie trzeba go trochę wyleżeć. Myślę, że najlepiej chyba wejdzie na Amberoska. Na Amberosa zawsze takie rzeczy pasują. Dobra, teraz sobie przymierzymy dereczkę od Sztormisi. Dobra, chyba na Queenosza to nie wejdzie. Chyba bardziej to też jest na lawendę. W sumie ja Sztorm, Sztormiszowi dawałam lawendę do tego, żeby robiła mm, sprzęt, więc teoretycznie to chyba nie wiem po co mierzę w ogóle te rzeczy na Queen. Dobra, mniej więcej powiedzmy. No, i to taka bardziej stajenna dereczka. Bardzo śliczniutka i piękniutka. Więc rozpinamy paski. I pięknie. Ogólnie co do tego konika, co też myślałam nad jego kupnem. Jeszcze nie wiem, co z nim będzie. Może dzisiaj się jeszcze dowiem i zobaczymy, co to będzie. Bo ja mam generalnie uzbieraną kwotę jak na F T, no to wiecie, tak naprawdę mogłabym tutaj na chillu kupić. Dobra, myślę, że przymierzymy sobie ten napierśnik właśnie jeszcze na Amberosa. Widzę, że Amberos będzie miał tutaj cały komplet zrobiony przez yy, Rose.
Bo dosłownie mamy tutaj nie dość, że kantar od Rose na nim, derkę od Rose, jeszcze teraz mamy y, właśnie napierśnik od Rose, no to wiecie. Dobra. Będziesz miał dwa napierśniki, gościu, czaisz to? Dobra, i nie będę tutaj jakoś mocno tego przykładać, nie? Ale tak się prezentuje napierśnik na nim. Bardzo śliczniutko i piękniutko. Bardzo mi się podoba, więc możemy mu z powrotem założyć dereczkę. Dobra. On ogólnie tak w realistycznym hobby horsingu był golony, więc na razie jako jedyny chodzi w derce mm, w stajni. Reszta koni jeszcze nie była golona, ale będzie jak się jeszcze trochę zimniej zrobi. Yy, więc no. I postanowiłam, że Iskierce zmienimy dzisiaj outfitik trochę, ponieważ ona ma ten outfit już
Jakiś dłuższy czas, te koreczki w ogóle miały być na zawody, w końcu na te zawody nie pojechałam, więc myślę, że możemy je rozplątać, żeby jej się grzywa nie kręciła. Najpierw podpinamy te wszystkie szpilki. A trzeba przyznać, ładniej jej w ogóle jest w koreczkach, ale no to miało być bardziej na zawody, jeszcze na świętej zrobię taką, tę taką stylizację jak ma teraz, tylko bez koreczków. No, bo po prostu nie chcę, żeby jej się ta grzywa plątała. Na razie jeszcze możemy zostawić na jakiś czas, na przykład te koreczki, no ale Iskierka ma trochę dłużej, bo już od samego początku grudnia na pewno ma, więc akurat Iskierce to można zrobić, Iskierce można, bo to ma akurat, nie wiem, od czwartku tamtego tygodnia, od piątku tamtego tygodnia, coś takiego. Więc to jeszcze tak, wiecie, na luzie totalnie będzie. Jak ja związałam ten fragment grzywy? Czemu tak ciasno? Na czarnej grzywie najgorsze jest to, że nic nie widać i nie wiadomo, czy rozplątujesz to coś, czy nie. I się człowiek zastanawia teraz, czy ja to już wreszcie rozplątałam. No dobra. Mamy bardzo majestatycznie krzywo. Zdejmiemy kantarek, wszystko zdejmiemy, żeby ją tutaj ładnie rozczesać. Kuc, nieczesany, długi czas. Ale proszę. Dobra. Trzeba będzie jej potem trochę rozczesać, bo ta grzywa jej się długo w ogóle zrobiła taka. No długa jest ta grzywa, nie? No tak, teraz się wydłużyła. Nie wiem, jakim cudem, ale się wydłużyła. Dobra, zrobimy jeszcze tak, tak. No i trzeba potelepać koniem na każdą stronę. Helikopter, helikopter, dobra. No i więc ogarnięte. Jeszcze to się ułoży w trakcie życia. I teraz sobie zrobimy trochę zimowy outfitik. Już wam pokażę, co chcę zrobić. Więc założymy jej ten kantar niebieski. Do tego założymy jej, właśnie zapinamy sobie to. Wszystko pięknie i majestatycznie zapinamy. I dostałam tą śnieżynkę, mm, o tą. Więc tą śnieżynkę, co dostałam, wtedy sobie przypniemy do kantarka gdzieś. Dobra, no i to wszystko. Jeszcze sobie
przypnę wodze i wiecie co, tak sobie myślę, że możemy nawet i na jakąś sesję pójść, czy na coś. Bo w sumie to bardzo profesjonal wyszło. I można zrobić jakąś sesję. Ajajajajaj, ten haczyk. Ja nie mogę. To za walony haczyk. Jak jakby coś, to nie polecam do tablicy z Ikei tych darmowych haczyków, które dodają w komplecie. One są trochę słabe, one właśnie strasznie często się podnoszą i potem jest problem z nimi, no. Ale dobrze, nic z tym nie zrobię. Wiadomo, że nic z tym nie zrobię. Więc cóż, co poradzisz, człowieku? Dobra. I Iskierusz ready. W razie jakbym miała iść na jakąś sesję. Na razie ją sobie wstawimy na stołek z powrotem.
I zaraz Wam zrobię podsumowanie rzeczy z dzisiaj. Ogólnie nasze kochane Star Stable wreszcie zrobiło yy, te... Ja nie mogę. Nasze kochane Star Stable nareszcie zrobiło święta, więc se wlazłam do S S O. Tak by the way, jakby ktoś jeszcze kiedykolwiek chciał mnie spotkać w Star Stable, bo kiedyś prowadziłam w ogóle ten kanał o S S O, teraz usunęłam dziewięćdziesiąt procent tych treści, ale jakby ktoś chciał mnie spotkać, no to taką mam nazwę, może kiedyś znowu klub założę, bo coraz więcej osób mnie o to błaga, żebym znów to zrobiła, więc zobaczymy.